Cześć! Z tej strony Ewelina, czyli Scrapbooking by Evela. Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny na kanale Agaterii Craft. W ramach dzisiejszej inspiracji przygotujemy wspólnie dziecięcy exploding box. Zapraszam Was na film oraz do wspólnego tworzenia. Jeśli chodzi o materiały, jakie dzisiaj będą nam potrzebne, no to zacznijmy od bazy Exploding Boxa. Tą bazę wykonałam samodzielnie. Oczywiście możecie też użyć gotowej. A gdybyście chcieli wykonać bazę od podstaw, to zachęcam do skorzystania z tutorialu, jaki opublikowałam na swoim kanale. Stemple z napisami. Wszystkie te dotyczą właśnie maleństwa, tak jak nasze maleństwo, małe rączki, małe nóżki, słodkich snów kochanie. Idealne nie tylko do exploding boxów, ale też do albumów i innych dziecięcych prac. Tekturka ze świeczką. Bardzo lubię ją mieć w swoich zapasach, ponieważ jest bardzo uniwersalna, jeżeli chodzi o uroczystości sakralne. Możecie również na sklepie Agaterii znaleźć szatkę do chrztu. Stempel z napisem Pamiątka Chrztu Świętego. No i przewiduję w mojej pracy kwiaty, w związku z czym nie może obyć się bez liści. Jest to mój ukochany zestaw o nazwie Liść Eukaliptusa, a dzisiaj mam zamiar wykorzystać ten mały stempelek. Centralnym punktem naszego Exploding Boxa będzie shakerbox, czyli tekturka w kształcie butelki. Pudry do embossingu, biała perła i różowe złoto. Kolekcja, jakiej dzisiaj użyję, to papiery marki Lemoncraft Waiting for You. A rozpoczynam od oklejenia zewnętrznej części bazy. W tym celu docięłam sobie 5 kwadratów z papieru skrapowego. Są one o 3 mm mniejsze niż ścianki mojego Exploding Boxa i mają 9,5 na 9,5 cm. Starałam się tak dopasować je, aby zachować kontynuację wzoru. Następnie zabrałam się za oklejanie środka bazy. W tym celu przygotowałam 3 kwadraty z papieru lustrzanego oraz 3 kwadraty z papieru skrapowego, które przykleiłam warstwowo.
Następnie z wykrojnika wycięłam 3 serwetki w kształcie koła z falbanką i nakleiłam je warstwowo na moim papierze skrapowym. Dodatkowo środkową serwetkę ozdobiłam również kołem z papieru skrapowego. Dzięki użyciu dystansów z bermaty całość nabiera trójwymiarowego charakteru. Na pierwszej ściance wykorzystam elementy z kolekcji oraz tekturkę świeczka 3D. Skleję moją świeczkę w taki sposób, aby uzyskać trójwymiarowy efekt. Poszczególne elementy podklejam na dystansach z bermaty. Można w tym celu użyć oczywiście taśmy piankowej bądź kosteczek dystansowych. No i pierwsza ścianka gotowa. Na środku boksa zostawiam miejsce na shaker, a w dolnej części zostawiam miejsce na życzenia. Boczne ścianki zdobię papierem skrapowym oraz serwetkami w kształcie serca wyciętymi z wykrojnika, w które idealnie wpasowały się elementy wycięte z kolekcji. Całość przyklejam warstwowo. Zwróćcie proszę uwagę na to, że tym razem nie przykleiłam kompozycji od razu na ściankę boksa. O tym, dlaczego tak jest, przekonacie się za chwilę. Na elementach z kolekcji, które tutaj wykorzystałam, znalazły się motywy rączek i nóżek noworodka. Całość dopasowana została do popularnych chrzcielnych życzeń, które występują w postaci następującego wierszyka. Serce tak ciche jak wiatr z muszelki, daj mi, o Panie Boże mój wielki, daj mi też święte rączki i nóżki, aby trzymały się Twojej dróżki. To jeszcze nie wszystko. Postanowiłam, że ścianki te udekoruję napisami małe rączki i małe nóżki. Stempel z napisem odbijam na kalce za pomocą tuszu do embossingu, a następnie posypuję pudrem w kolorze różowe złoto. Nadmiar pudru strzepuję delikatnie pędzelkiem, po czym wykonuję embossing za pomocą nagrzewnicy. Ponieważ materiałem, na którym pracuję, jest kalka, nagrzewnicę ustawiam na pierwszy bieg.
Gotowy napis docinam sobie, pozostawiając po bokach margines. Z drugim napisem robię dokładnie to samo. Ponieważ kalka jest delikatnym materiałem, spod którego prześwitywałby klej, całość muszę wkomponować w dość sprytny sposób. W tym celu napisy nakładam na wierzch moich kompozycji, po czym zaginam do środka, a klejem smaruję tylko zakładki, które będą niewidoczne. Dopiero po wykonaniu tego zabiegu całość będę mogła wkleić na ścianki boksa. I tym sposobem trzy ścianki mamy już udekorowane. Teraz zabieram się za sklejenie shaker boxa. Przyznam, że miałam trochę obaw nad tym, czy nie będzie to zbyt trudne zadanie, ale w praktyce sklejanie tego shaker boxa okazało się bardzo proste i przyjemne. Oczywiście najpierw wycinam sobie delikatnie z arkusza poszczególne elementy. Warto przyłożyć się do tego zadania, aby wykonać je bardzo precyzyjnie. Butelka składa się aż z 6 warstw i wymyśliłam sobie, że będzie ona zdobiła mojego boksa w pozycji pionowej. W związku z tym, że tylna ścianka będzie widoczna, postanowiłam, że okleję ją papierem skrapowym. W tym celu odrysowuję jeden z elementów po linii zewnętrznej, a następnie wycinam.
Warto, abyście wiedzieli, że agateriowy zestaw tekturek nie zawiera folii do shakerboxa. W związku z tym muszę dociąć ją samodzielnie. W tym celu również odrysowuję sobie jeden z elementów po zewnętrznej linii na folii acetatowej. Niestety nie da się tego zrobić ołówkiem i wykorzystuję taki sprytny sposób, że odbijam sobie kontur dłutkiem do bigowania. Całość oczywiście wycinam. I tu moja uwaga, że lepiej wyciąć troszeczkę za mało niż za dużo. Ewentualnie odstające elementy dotniecie później nożyczkami. Zabieram się za klejenie całego shakerboxa. Zaczynam od oklejenia tylnej ścianki i następnie po kolei przyklejam wszystkie warstwy, jedna po drugiej, w takiej kolejności, w jakiej je wycinałam. Jak możecie zauważyć, na grzbiecie tego sklejonego elementu pojawiają się takie białe ślady. Są to pozostałości po miejscach, gdzie nasze elementy shakerboxa były szczepione razem z arkuszem tego tła. Po wykonaniu całej pracy ja sobie te białe miejsca zamaskowałam, tuszując je po prostu brązowym tuszem. Przed wklejeniem do shakera mojej szybki najpierw spryskuję ją płynem antystatycznym i dokładnie wycieram. Oczywiście zanim nakleję ostatni element, muszę wypełnić mojego shaker boxa elementami takimi jak mikrokulki, brokat, cekiny. W związku z tym, że jest to butelka przywiązana wstążką, wymyśliłam, że użyję dwóch rodzajów wypełnienia, jedno w kolorze różowym, a drugie w kolorze biało-przezroczystym. Klejenie ostatniej warstwy trzeba robić naprawdę bardzo precyzyjnie i delikatnie. Kilka minut zabawy i cały shaker box jest gotowy. Poza kamerą przygotowałam sobie element, który stanowi coś na kształt stojaka. Najpierw przymocowuję mój shaker box do tego stojaka, a następnie całość wklejam na środek boksa. Pomiędzy tymi etapami muszę odczekać kilka minut, aby całość dobrze związała. I tym sposobem środek boksa jest gotowy.
Pozostało udekorowanie wieczka. Pozwoliłam sobie okleić je papierem skrapowym poza kamerą, natomiast wspólnie stworzymy sobie kompozycję. Najpierw przygotowałam z wykrojnika niewielką serwetkę oraz troszkę mniejsze od niej kółko, również wycięte z wykrojnika. Na tym kółku będę odbijać stempel z napisem Pamiątka Chrztu Świętego. Tym razem odbijam brązowym tuszem pigmentowym. I przyznam szczerze, że w tym momencie przydałaby mi się platforma do stemplowania, która już od jakiegoś czasu widnieje na mojej liście skrapowych zakupów. Stempel odbity, więc możemy przykleić go do naszej serwetki. Wieczko chcę również ozdobić niewielkimi kompozycjami kwiatowymi i do uzupełnienia tych kompozycji przydadzą mi się listki embossowane na kalce. Tym razem użyłam pudru Biała Perła, aby efekt był naprawdę bardzo, ale to bardzo delikatny, półprzezroczysty. Do wykonania mojej kompozycji wykorzystam papierowe kwiaty. Układam je po obu stronach serwetki oraz przymocowuję klejem na gorąco. A całą kompozycję uzupełniam listeczkami wyciętymi z kalki. Teraz możecie zobaczyć końcowy efekt mojej pracy. Całość prezentuje się dość minimalistycznie, ale dzięki temu elegancko. Dzięki temu, że w środku umieściłam shakerboxa, a kompozycję z elementów ubogaciłam embossowaniem w kolorze różowego złota, całość robi efekt wow. Tak przynajmniej myślę. Dajcie znać w komentarzach, czy zgadzacie się ze mną. Kolejnego mojego filmu wypatrujcie już za miesiąc, a tymczasem do zobaczenia!